Cześć, witajcie, z tej strony Kwiatoss. Mamy dziś dzień czwartek, 18 listopada 2021 roku, godzina dokładnie 21:05, kiedy to dla Was rejestruję. I mamy co mamy? Mamy Legacy Season numer 3, czyli Rivals. Chciałem właśnie dla Was nagrać na szybko ten materiał, żebyście sobie mogli zobaczyć, co jest w tym Legacy Season, jaka zawartość i no i co. No i jedziemy od razu, tam wchodzimy. Sprawdzamy, ja go sobie najpierw wykupię. 330 kosztuje, więc nie jest wcale jakoś mega drogo. Dobra, sezon już jest zakupiony i zobaczmy, co mamy na poszczególnych etapach. No dobra, etap pierwszy, no to mamy tutaj jakiś strój. Oj, przełączyłem już za bardzo. Etap drugi, no to mamy kask motocyklowy. Powiem Wam szczerze, że jakoś no, szału nie ma, dupy nie urywa. Na trzecim etapie mamy skórkę do Combat Magnum Evil. Ona była jakiś czas temu do kupienia w sklepie za, no, dość, dość drogo kosztowała. Myślałem o niej, ale dobrze, że nie kupiłem, bo tu mamy za darmo. Tutaj mamy dalej szal kominowy, bądź osłonę po prostu na twarz. Malowanie na MP5. Idziemy dalej. Tutaj kolejny mamy kask. No to temat przewodni, o ile się nie mylę, sezonu trzeciego to jest policjanci i złodzieje, więc właśnie będziemy mieli takie klimaty bandziorsko-policyjne. Jedziemy dalej. Tu nad Cross, no to widać, że tutaj mamy fajną, fajną skórkę do pistoletu. Jedziemy dalej. No oksy policyjne. Malowanie do Gewery 3 SG1. O ile dobrze pamiętam, to w sezonie trzecim na Xboxa, bo pamiętajmy, że ta gra pierwotnie ukazała się najpierw na Nintendo Switch i Xboxa najwcześniej, później przyszła właśnie na PlayStation, to z sezonem trzecim właśnie między innymi do gry weszła Gewerka, MP5 i tak dalej. Dobra. Tutaj na poziomie 10 dostajemy kolejny strój. Powiem Wam szczerze, że fajna ta kurteczka, ale pewnie dalej będzie jakiś jej bardziej odpicowany wariant. Na poziomie 11 mamy czapeczkę. No, raczej nie będę nosił. Poziom 12, no to mamy malowanie do RPK. Poziom 13, no to mamy klasyczny hełm policyjny dla właśnie można by powiedzieć tych jednostek motocyklowych. Poziom 14 to dostajemy Rare Crate. Poziom 15, no to mamy czapkę oficerską policyjną. Poziom 16 dostajemy kolejny kask motocyklowy, tym razem z motywem rekina. Na poziomie 17 skórka do raka.
Na poziomie 18 znowu ta zajebista czapeczka. Na poziomie 19 dostajemy trochę złota, 75 koron, przyda się. Na poziomie 20 strój policyjny, od razu widać, że tutaj z kamizelką wygląda to całkiem nieźle. Możemy sobie złożyć, widzę, że kompletny mundur policyjny, czapka, okulary, do tego ten strój. No i bandziora pewnie też. Malowanie do PSS-a. Na poziomie 22 znowu dostajemy trochę koron. Poziom 23 malowań do Scharfschützengewehra. Na 24 dostajemy kominiarkę. No to wiadomo, że to raczej nie jest dla sił, dla jednostek policyjnych, chociaż w sumie dla tych antyterrorystów i tak dalej jak najbardziej. 25 Military Grade Crate. Na 26 kolejne malowanie do Scharfschützengewehra i te malowanie na pewno założę na tą spluwę, bo jest kurna odjechane. Tylko że i tak nim nie gram i tak. Pizza Time mamy do MGV 176, czyli jak ja to mówię, do szlifierki. 28 mamy kolejny kask policyjny. 29 korony. 30 no to mamy inny wariant kolorystyczny munduru właśnie policyjnego. Na 31 malowanie do MP5, dość ciekawe. Na 32 znowu mamy szal kominowy. 33 hełm policyjny. 34 czapka policyjna. 35 dostajemy Special Issue Crate. 36 no to znowu kominiara. 37 znowu dostajemy złoto. 38 skrzynka specjalna. 39 czapka. 40 złoto. 41 dostajemy fajne malowanie do A74K. No to mi się podoba. Na pewno je będę stosował. I am the law. Sędzia Dredd od razu się przypomina. 42 no to szal. 43 kolejne malowanie do Magnuma i to malowanie jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. 44 oksy, 45 hełm policyjny, chyba policyjny, no ogólnie motocyklisty. 46 mamy schemat na plan na jodynę, bardzo dobrze. 47 dostajemy białe malowanie do SVU. 48 no to kolejna kominiara. 49 mamy malowanie do Gawery trójki. Też całkiem nieźle to wygląda. I 50 dostajemy mundur właśnie oficerski w tym oto malowaniu. Powiem Wam szczerze, że w porównaniu do poprzednich sezonów, czy do prepersów, czy na przykład do Warlordów, to mam wrażenie, że troszeczkę blado to wypada, ale no to pamiętajmy, że Legacy to jest tylko dodatek, który ma nam uzupełnić to, co do tej pory mieliśmy nieobecne w Vigorze. Dobra, to jest tylko takie szybkie omówienie z mojej strony. Jeżeli jesteście ciekawi moich obecnych statystyk, wcale nie jest lepiej. Na chwilę obecną wyglądają tak. Dobra. Wkrótce pojawią się kolejne materiały na moim kanale. Zapraszam Was na nadchodzące streamy. Będzie tego, mam nadzieję, że coraz więcej, coraz lepiej i będziemy mieć z tego dobry, dobry fan. Dzięki za uwagę. To by było na dziś na tyle. Szybkie info. Trzymajcie się, cześć. Do następnego. Hej.
Jeżeli doceniasz tworzone przez nas treści, możesz nas wesprzeć poprzez wybór odpowiedniej opcji na YouTube i jeden z poszczególnych wariantów. Można to również zrobić poprzez Patronite, PayPal oraz Tipply. Za każdą pomoc bardzo dziękujemy i doceniamy wkład, jaki macie w rozwój tego kanału.